Cześć, witajcie, nazywam się Robert Mazurek, witam Was serdecznie na kanale mrAkumulator. W tym odcinku pokażę Wam test porównawczy takich małych akumulatorków o napięciu nominalnym 12 V i pojemności od 1,2 do 1,3 Ah. W zależności od producenta czy też właściciela marki ta pojemność jest raz 1,2, raz 1,3, ale to jest najmniej istotne. Mają ten sam charakter te akumulatory, czyli mogą pracować generalnie buforowo, czyli w momencie, kiedy zabraknie prądu, one przez jakiś czas są w stanie zapewnić właściwą energię, ilość właściwej energii elektrycznej dla takich rzeczy jak na przykład oświetlenie awaryjne, wagi, jakieś kasy, a nawet znajdują się w takich pojazdach jak Mercedesy terenowe, te z literką G z przodu w oznaczeniu. Tam bardzo często pod fotelem można znaleźć taki malutki akumulatorek. On ma 97 mm długości, 52 mm szerokości, 52 mm wysokości bez wsuwek. Z wsuweczkami ma tam plus minus jakieś 3 mm więcej. Takie testy robię tylko w dwóch przypadkach. Pierwszy to jest taki, gdzie chcę się dowiedzieć, w jakim momencie pozycjonuje się nasza oferta akumulatorów, które sprzedajemy w porównaniu z tymi akumulatorami, które są na rynku. No i drugi przypadek to jest taki, gdzie któryś z naszych współpracowników, partnerów, odbiorców czy też klientów zgłasza nam, że na przykład słuchaj Robert, no fajnie, że masz akumulatory, które twierdzisz, że są dobre, no ale kupiłem akumulator z tymi samymi etykietkami albo z podobnymi etykietkami i ich parametrami, no ale wydałem 20% mniej na przykład. I to są dwa przypadki, kiedy robię sobie takie testy porównawcze, a w tym wypadku to moja słodka tajemnica, co było przyczyną. Niemniej jednak wszystkie akumulatory co jakiś czas sprawdzam, a odkąd prowadzę kanał mrAkumulator, dzielę się z Wami moimi spostrzeżeniami, mimo tego, że konsekwencje takiej transparentności często bywają dość negatywne dla mnie, ale po pierwsze liczy się dla mnie to, czym handluję, a po drugie w przypadku klientów firmy Świat Akumulatorów, czy też widzów kanału mrAkumulator, nie mamy totalnie nic do ukrycia. Ci z Was, którzy będą potrzebowali bardzo dokładnych wykresów z tego testu i z tego badania, mogą do mnie napisać w formie elektronicznej, wyślę PDF gdzieś, gdzie będzie mnóstwo, ale to mnóstwo informacji. No i teraz tak, przeprowadziłem bardzo ekstremalny test tych akumulatorów, przeznaczyłem budżet na ten test 500 zł, skupiłem z rynku 10 akumulatorów, po dwa akumulatory każdego typu, znaczy w zasadzie to jest akumulator albo 1,2, albo 1,3 pojemności, czyli zakupiłem Powerbaty, zakupiłem Alarmteki, zakupiłem Alarmguardy, zakupiłem Greencelle, no i zakupiłem też Powermaxy, te, którymi my handlujemy, które mamy w swojej ofercie, po dwie sztuki z każdego akumulatora i postanowiłem przeprowadzić mega ekstremalny test. Najmniej ekstremalnym w tym teście będzie waga. Akumulator PowerBat numer 1 waży 510 gramów, PowerBat numer 2 waży 508 gramów, AlarmTech numer 1 waży 546 gramów, AlarmTech numer 2 waży 562 Gramy. Alarm Guard numer 1 waży 578 gramów, jest to najcięższy akumulator w teście. Alarm Guard numer 2 waży 566 gramów, Green Cell waży 560 gramów 1, Green Cell 2 waży 562 gramy, PowerMax numer 1 waży 572 gramy i PowerMax numer 2 waży 562 gramy. No a teraz zacznijmy zabawę. Pierwsze rozładowanie prądem o natężeniu 5 A do napięcia 10,5 V i mierzymy sekundy. Czas start. PowerBat numer 1 rozładowuje się 68 sekund. PowerBat numer 2 rozładowuje się przez 103 sekundy. Alarm Tech numer 1 rozładowuje się przez 3 sekundy. Alarm Tech numer 2 rozładowuje się przez 157 sekund. Alarm Guard numer 1 rozładowuje się przez 170 sekund, Alarm Guard numer 2 rozładowuje się przez 26 sekund. Green Cell numer 1 rozładowuje się przez 208 sekund, Green Cell numer 2 rozładowuje się przez 213 sekund. PowerMax numer 1 rozładowuje się przez 332 sekundy, zaś PowerMax numer 2 rozładowuje się przez 313 sekund. Te akumulatory zostały naładowane w trybie AGM ładowarką automatyczną, której moc maksymalna to 5 A. I teraz rozładowanie numer 2. PowerBat rozładowuje się już w drugim podejściu przez 47 sekund. Jest to mniej niż w pierwszym podejściu. PowerBat numer 2 rozładowuje się przez 76 sekund. Jest to mniej niż w pierwszym podejściu. Alarm Tech numer 1 w pierwszym podejściu 3 sekundy, w drugim 95 sekund. Ten akumulator ewidentnie się obudził. Alarm Tech numer 2 w pierwszym podejściu 157 sekund, w drugim 282 sekundy. Widać tutaj również, że ten akumulator również genialnie się obudził. Alarm Guard 170 sekund w pierwszym podejściu, 199 sekund w drugim. Również widać lepszy parametr. Alarm Guard numer 2 w pierwszym podejściu 26 sekund, w drugim 51 sekund. Green Cell w pierwszym podejściu 208 sekund, w drugim 219. Również fajny wynik. I Green Cell numer 2 213 sekund w pierwszym podejściu, 238 w drugim podejściu, również lepszy wynik. PowerMax w pierwszym podejściu 332 sekundy, w drugim słabiej 315 i PowerMax numer 2 313 sekund w pierwszym podejściu, 347 sekund w drugim podejściu. I teraz w przypadku tych czasów rozładowania w pierwszym rozładowaniu PowerMax numer 1 332 sekundy był najlepszym wynikiem i w drugim rozładowaniu 347 sekund rozładowania prądem o natężeniu 5 A PowerMax numer 2 347. Te akumulatory przeładowałem, ponownie odczekały sobie tydzień czasu i zbadałem rezystancję wewnętrzną w tych akumulatorach. PowerBat numer 1 181 milionów. Będę pomijał te rzeczy po przecinku, będzie nam łatwiej. PowerBat numer 2 165 milionów. Alarm Tech numer 1 101 milionów. Alarm Tech numer 2 139 milionów. Alarm Guard zarówno numer 1, jak i numer 2 mają po 95 milionów, przecinek 69 setnych miliona. To dokonywałem tych pomiarów podwójnie, upewniałem się, że nie ma jakiegoś pomyłki. Green Cell numer 1 101 mOhm, Green Cell numer 2 95 mOhm, PowerMax numer 1 58 mOhm, PowerMax numer 2 60 mOhm. Mając akumulatory po dwóch rozładowaniach 5 amperami i po dwukrotnym naładowaniu po zmierzonej rezystancji, postanowiłem zmierzyć te akumulatory, obciążając prądem o natężeniu 25 amperów. Ekstremalny test 20C, 20-krotnie przewyższam pojemność tych akumulatorów, jeżeli chodzi o prąd obciążenia. No i zbadamy sekundy, jak to będzie wyglądało. PowerBat numer 1 obciążony prądem o natężeniu 25 amperów wytrzymuje 9,5 sekundy. PowerBat numer 2 obciążony prądem 25 amperami wytrzymuje 10 sekund. Alarm Tech numer 1 w pojedynku z 25 amperami wytrzymuje 17 sekund. Alarm Tech numer 2 w obciążeniu 25 amperów wytrzymuje 7 sekund. Alarm Guard obciążony prądem o natężeniu 25 amperów wytrzymuje 16 sekund. Alarm Guard numer 2 obciążony prądem o natężeniu 25 amperów wytrzymuje 20 sekund. Fajny wynik. Później mamy Green Cell obciążony prądem o natężeniu 25 amperów numer 1 Green Cell 19 sekund wytrzymuje. Green Cell numer 2 obciążony prądem o natężeniu 25 amperów wytrzymuje 18 sekund, 18,5 sekundy dokładnie. PowerMax numer 1 obciążony prądem o natężeniu 25 amperów wytrzymuje 23,5 sekundy i PowerMax numer 2 wytrzymuje obciążenie prądem o natężeniu 25 amperów przez 24 sekundy. Tak wyglądał test, ekstremalny test na moje potrzeby, aby znaleźć odpowiedzi, jak wiele te akumulatory są w stanie znieść i czy te akumulatory, którymi my na co dzień sobie gdzieś tam handlujemy, jak to się ma pod kątem popularności do innych akumulatorów z znanego portalu aukcyjnego u nas w Polsce. Zobaczcie, tak wygląda tabela. Ja odpowiedź swoją uzyskałem, cieszę się, bo raz na jakiś czas sprawdzam i potwierdzam, czy to, co oferujemy naszym klientom, ma się w jakikolwiek sposób do tego, co mogą sobie gdzieś tam alternatywnie kupić. Oczywistym jest, że pewnie gdybym badał te akumulatory na pojemność zgodną z normą C20, to pewnie albo wszystkim, albo większości mogłaby ta pojemność wyjść. Natomiast mnie nie interesują te testy, które wychodzą wszystkim. Mnie interesuje ekstremalne testy, sytuacje, które raczej nie mają prawa się dziać, bo nikt nie będzie projektował takich urządzeń, które mają wytrzymać dwudziestokrotność pojemności akumulatora w jakimś dłuższym czasie. To są tak potężne przeciążenia, że podejrzewam, że te akumulatory mogły ulec uszkodzeniu. Pod kątem wagi, jak widzieliście, najmocniejszy jest ten Alarm Guard. Alarm Guard jest dla nas marką rezerwową. Kiedy brakuje nam PowerMaxów, to posilamy się Alarm Guardem.
Niektóre akumulatory, zobaczcie tak w przypadku tego Alarmtecha, w pierwszym rozładowaniu mu wyszło 0,6% pojemności, 3 sekundy rozładowania, w drugim się pobudził do 95, a już w tym rozładowaniu na 25 amperów, tym najmocniejszym, już pokazał 17 sekund i był lepszy od tego Alarmtecha, który całkiem nieźle wypadł w tych małych rozładowaniach, na przykład 5-amperowych. Powerbaty wypadły w miarę równo, w miarę podobnie. To jest akumulator bardzo tani, budżetowy, tutaj nie ma co od niego więcej oczekiwać. W przypadku Alarm Guardów, no to tutaj też było w porządku. W przypadku Greencella bardzo równe parametry. No i tak jak wspominałem o naszych PowerMaxach, jeżeli chodzi o rozładowanie pierwsze, no to najmocniejszy był PowerMax numer 1, miał prawie 100% tej deklaracji. W przypadku rozładowania numer 2 mamy 96% PowerMax numer 2, tak w sumie najmocniejsza pojemność, jaka wyszła w teście. Jeżeli chodzi o czas rozładowania, no to wiadomo, 347 sekund, to jest blisko 6 minut. Jeżeli chodzi o rezystancję, najniższa rezystancja, zobaczcie, w ogóle tutaj jest przepaść pomiędzy tymi rezystancjami. Powerbaty mają w okolicach 180-165, mocny spadek w Alarmtekach 101, 139, bardzo równe, bardzo, ale to bardzo w Alarm Guardach równe te rezystancje, 95 miliohmów. W Greencellach podobnie, w miarę równo i w miarę nisko. PowerMaxy 58 i 60, w miarę blisko, dość podobnie i tak samo ten czas rozładowania w obciążeniu tym prądem, obciążeniu 25 amperów, 23,5 i 24 sekundy, fajny wynik. Odpowiadając na pytanie, skąd się bierze cena, to cena bierze się zawsze z jakości. Jeżeli robimy kompromis co do jakości, oczywiście za tym pójdzie zdecydowanie lepsza cena, ale jakość produktu jest chyba na ten moment dla mnie zdecydowanie najważniejsza. Jesteśmy jeszcze jako firma Świat Akumulatorów i mam nadzieję, że długo będziemy na tym etapie rozwoju, czy też zarządzania firmą, że kompromis jakości versus cena nie będzie brany pod uwagę. Przede wszystkim jakość, z jakości będzie wynikała cena. Oczywiście mamy trzy typy jakości. Jakość typu premium, jakość typu optimum i jakość typu standard. Jesteśmy w stanie dopasować się do oczekiwań i do potrzeb. Natomiast są pewne zastosowania, w których sądzę, że kompromisy są złym, złym kierunkiem. Po tym odcinku te akumulatory porozcinam, pomierzę, pobadam, poważę i zgłoszę się za kilka tygodni. Pokażę Wam, co tak naprawdę było w środku tych akumulatorów. Odniesiemy to do tego odcinka, a też w niedługim czasie pokażę Wam akumulatory 100 Ah AGM do pracy cyklicznej, które no, nie mają nic wspólnego z pracą cykliczną, a były tak sprzedawane. No, ale można je było kupić w cenie 600 paru złotych versus 1000-1100 za dobre akumulatory do pracy cyklicznej. Klienci pokupywali, a potem okazuje się, że te akumulatory są popuchnięte, uszkodzone, nie wytrzymują nawet powiedzmy tam kilkudziesięciu cykli głębokiego rozładowania.
Jeżeli jakość jest kompromisem dla ceny, to bardzo często takie rzeczy się dzieją albo mają miejsce. Na zakończenie tego testu podkreślę bardzo, ale to bardzo wyraźnie, jest to nasz wewnętrzny test. My testowaliśmy nasze akumulatory versus akumulatory, które skupiliśmy od konkurencji i pamiętaj, abyś brał w duży, w duży, w duży cudzysłów wyniki tych testów, bo my robiliśmy to dla nas, dla siebie wewnętrznie. Gdyby te testy w podobnej sytuacji przeprowadziło jakieś totalnie niezależne, akredytowane laboratorium, te wyniki należałoby brać pewnie pod uwagę, należałoby wziąć po 100 z tych akumulatorów i dopiero je wtedy przebadać i cokolwiek oceniać. My jesteśmy małą firmą z dość niewielkim budżetem, jeżeli chodzi o te rzeczy i tak to kosztowało nas ponad 500, znaczy w okolicach 500 zł skupienie tego. Także to jest to, na co mogliśmy sobie pozwolić i to jest to, na co możemy sobie też pozwolić, jeżeli chodzi o dzielenie się z widzami kanału mrAkumulator i z klientami firmy Świat Akumulatorów informacjami. Jeżeli będziesz kiedyś w Szczecinie, pamiętaj, aby nas odwiedzić. Warto zalajkować, warto subskrybować kanał mrAkumulator i serdecznie zapraszam jeszcze raz do Szczecina. Gryfińska 106 i Santocka 42 to są dobre miejsca na mapie akumulatorowej Polski, gdzie warto odwiedzić, gdzie można napić się kawę i wcale nie trzeba kupować akumulatorów od nas. Serdecznie pozdrawiam, trzymajcie się, cześć!